Cześć. Słuchajcie, Magiczna Noc to jest firma, która naprawdę realizuje założenie zawarte w nazwie tej firmy.
Mhm.
Ta noc była magiczna i to, co się działo na tym parkiecie, rozgrzany parkiet, ludzie non-stop, szalejący, mówiący więcej, więcej.
Super.
Padło pytanie, chcecie iść na kolację? Oni zaczęli skandować, jeszcze jeden. Czy przecież to mówi samo za siebie.
Wróciłem.
I tak graliśmy do 6 rano.
Graliśmy do 6 rano i jeszcze nam mało.
Jest już jasno i dopiero idziemy spać.
Tu jest jeszcze 10 osób, które chcą więcej.
Czekają. Na przykład ja.
<laughs> Na przykład on.
Będziesz.
Słuchajcie, ekipa Magicznej Nocy to jest ekipa, która sprawi, że wasze wesele będzie niezapomniane i będzie szalone.
Super. Było szalone wesele.
Dla nudziarzy to nie jest w ogóle ciekawa opcja.
Jeszcze będzie.
Jesteś nudziarzem, nie bierz oferty Magicznej Nocy. Ale chcesz, żeby na parkiecie wirowało? Zdecydowanie rekomenduję.
Super, okej.